E, co? E, to jest drugi odcinek, Marcin Chmiel.
To już drugi odcinek?
Tak, drugi odcinek, bo... E, a, w ogóle te kable nie powinny tutaj tak leżeć znowu. Jezu, nic, wiecie, ile ja układałem to wszystko?
Jakbyś chciał rozpruć tę kamerę.
Nauczyłem się, em, że czasami w życiu rzeczy nie muszą być idealne.
Ja nie oceniam tego, że rozgryzłeś kilka kabli, próbując ustawić to studio. E, warknąłeś na mnie trzy razy.
<laughs> Ja nie warczę.
Musieliśmy cię z sąsiadami owinąć w dywan. I jak się uspokoiłeś, to wznowiliśmy nagranie.
To naprawdę jest krzywo. To już jest kolejny odcinek podcastu, Marcin, drugi odcinek.
Do tego doszło? Do drugiego odcinka?
Tak, bo fani pisali do nas, że ej, super fajny pierwszy odcinek, kiedy następny? Ale niewdzięczni.
Boże, jakie chamstwo.
Nie, ale naprawdę, wiesz co, wkurwia mnie to, jak oni po prostu, nie, zamiast się cieszyć z tego jednego odcinka, bo ten jeden był dobry.
Zamiast pisać, ale mamy fajny odcinek, będziemy do niego wracać.
Jeśli przypadkiem nagrają drugi, to będziemy po prostu jeszcze szczęśliwsi, ale broń Boże nie oczekujemy.
I wiesz, kto tak powiedział? Nikt nigdy.
Nigdy. Zamiast powiedzieć, że wiemy, że to was kosztuje bardzo dużo i byliśmy bardzo wyraźni na pierwszym odcinku, prawda? Mówiliśmy dużo o tym, jak dużo nas to kosztuje, żeby to wszystko ustawić.
Oczywiście, że tak. Ile wdzięczności, nie tyle, że oczekujemy, tylko ona po prostu powinna przyjść naturalnie, tak jak deszcz pada. To, to jest taka, taki rodzaj dynamiki.
Do... Dokładnie. A czy tylko ja to rozumiem i ty?
Nie wiem, no wydaje mi się, że chyba tylko my, dlatego jak do mnie podeszła dziewczyna w pile i facet w pile, to pogryzłem ich i nie wstydzę się tego.
Mhm. Bardzo dobrze, nie, bo, bo lu-
Pogryzę każdego, kto będzie domagał się odcinka podcastu.
ludzie trochę mają takie nierealistyczne oczekiwania do, do, do w ogóle ulubionych komików, stand-uperów, czy idoli swoich, wiesz, to my jesteśmy ludźmi, tacy jak wy. I też nam ciężko.
Ciężko nam zwłaszcza ustawiać te wszystkie rzeczy, ale nie będziemy o tym dzisiaj mówić, bo...
Nie. Bo będziemy rozmawiać o... o czym?
No właśnie, to co teraz porabiasz?
<laughs> Jak ty zabrzmiałeś jak w jakimś radiu.
Powiedz ludziom w domach, co ty teraz porabiasz.
Tak, tak, ty jesteś, ty jesteś takim y, radiowcem z lat pięćdziesiątych w Ameryce. No, no i z papieroskiem. Powiedz, jak to wygląda, jak jedziesz w trasę. Z kim jedziesz w trasę, jak to wygląda?
Jest z nami Amadeusz Cichulski-Cichulowicz, który wyrusza z nową trasą i ludzie na pewno chcą wiedzieć, gdzie cię mogą zastać.
E, na pewno nie jadę do komunistycznych Stanów.
<laughs> Wymień polskie komunistyczne stany.
Komunist... Jadę tylko do tych kapitalistycznych. Nie, ale ja jestem w trakcie trasy stand-upowej z Kubą Rafalskim. Tak, tym Kubą Rafalskim. Zostałem zaproszony przez niego, żeby być jego supportem podczas trasy, więc będziemy chyba w trzydziestu... Znaczy trzydzieści terminów, tutaj nie ma tyle miast w Polsce, ale...
Nie, nie ma w Polsce trzydziestu... Nie, nie.
Znaczy, nie, są, zaraz!
Reszta to są lepianki. Reszta to są... Amadeusz Cichulski, wyprowadzam cię z błędu. Polacy nie mieszkają w miastach, tylko w lepiankach.
Jak? Jak to nie lepicie, wiesz, w lepiankach w ogóle macie domy? Kurde, jak w Ameryce.
Rany boskie.
Ten podcast to jest wyścig na to, kogo ludzie będą bardziej chcieli zlinczować, mnie czy ciebie.
Nie, bo my się wystawiamy. Po prostu próbujemy być za mili. Bądźmy sobą, Marcin. Bądźmy w ko- Przestańmy przepraszać za wszystko. Bądźmy sobą.
Nie mo...
No, Polska to taka dziura, nie?
<laughs> Ja nie będę w to wchodził.
A co u ciebie leci, ty pało?
U mnie, u mnie lecą supporty u Karola Modzelewskiego, też na Kup Bilecik. Program nazywa się Bimber i Marakasy. No i ja tam supportuję do spółki z Kamilem Koziełem. Też na Kup Bileciku możecie znaleźć listę terminów. Najbliższa jest chyba... Jutro będzie Chorzów, a najbliższa potem jest Bydgoszcz.
Ale warto powiedzieć, że Kamil Kozieł robi własny miód.
Tak, i co ciekawe, teraz Kamil, to jest akurat prawda, rozdaje miody w trakcie swojego stand-upu.
Mam, dostał, dostałeś jakiś?
Nie, nie, bo to jest licytacja z ludźmi.
To z- zdobądź dla nas, do podcastu.
Dobra, to będę, będę licytował z backstage'u następnym razem. <laughs> Będę mu krzyczał kwoty. Więc można kupić miód u Kamila, jest dużo plusów.
Ale co licytują? Co licytują?
Jego miód.
Ale, ale za co? Za pieniądze?
Za, za pieniądze ludzkie.
To ile najwięcej ludzie dali za miód?
Yy, cztery złote.
Co?
To jest skomplikowane. Nie będę zdradzał, co tam się dzieje. Uwierzcie mi, warto.
Jakiś dobry miód.
Kamilek, nie, Kamilek ma naprawdę rzetelny... Nie, bo teraz wyjdzie, że smarujemy po jego miodach.
Nie.
On ma naprawdę dobre miody, tylko to jest konwencja taka, że... A.
Nie, nie chciałbym mieć takiego przyjaciela jak ty, który promuje takie rzeczy, jak ty to robisz.
To są dobre miody. To są dobre kamilowe miody.
Dziś tobie już nikt nie wierzy. Bo myśmy razem byli w Stanach na szybko.
No właśnie. Ludzie mają...
<laughs> Jezu, dlaczego ty tak robisz? Taki, no właśnie.
A dlaczego?
Porozmawiajmy o naszym wyjeździe.
Bo, nie, mam bardzo rzetelny powód, dlaczego tak zrobiłem, dlaczego się podjarałem, bo pojechałem do Stanów w jednym konkretnym celu.
O nie. Tak, Marcin zbiera kaczuszki.
Zbieram kaczuszki. Nie wiem, czy to widać, ale to jest nowojorska kaczuszka.
<laughs> Wypłynęło z niej coś.
O.
Jest mokra.
A to dziwne akurat. Nie jestem pewien. Nowojorska kaczuszka, którą zbieram. I człowiek zbierający kaczuszki ma takie... Coś w moim życiu jest jeszcze potrzebne. I na szczęście tutaj przychodzi Polska, która ma swoją odpowiedź na kaczuszki, czyli drukarki trzy D, dzięki którym możemy mieć o takie rzeczy.
Marcin, jesteś pierdolnięty.
I człowiek, który wiele lat zbiera przedmioty, między innymi takiego rodzaju, myśli sobie, moje życie jest kompletne. Ale potem poznaje takiego człowieka jak Michał Racław, który produkuje różnego rodzaju przedmioty z drukarek trzy D. I jak człowiek ma otwarty umysł, jest gotowy na innowacje, otwiera się na nowe idee, to pewnego dnia w tym strumieniu różnych doświadczeń, które już wcześniej miał, jego intuicji, jego świadomości, jego spojrzenia na rzeczywistość, kultury, która go może przytłaczać, ale w pewnym momencie staje się dla niego szansą, on odkrywa Że istnieją hybrydy doskonałe.
O mój Boże, nie.
Absolutnie doskonałe hybrydy, do których ludzkość dąży.
Nie. Nie chcę do tego przyłożyć ręki, to jest wynaturzenie, w ogóle tego nie powinno być na świecie. Nie, nie. Nie, nie przyłożę ręki do tego, to, to, to jest okropne, to jest obrzydliwe. Absolutnie obrzydliwe. Nie. Nie, Marcin, o mój Boże, nie. Nie, co to jest? Jak mogę... Stworzyłeś swoją własną kaczkę?
Ludzkość zmierza do ideału. Embrace my kaczusia.
Zabierz, zabierz to coś sprzed mojego nosa. Jezus Maria, najgorsze jest to, że to naprawdę wygląda jak on.
To nie jest zajebiste? Jest, jest kaczka i jest moja głowa.
To jest okropne. Zrobić hybrydę z dwóch najgorszych rzeczy na świecie. Ja pierdolę. Marcin, nie! O nie, o nie.
I właśnie dlatego pojechaliśmy do Stanów.
Mi się wydaje, że są osoby, które chciały to zobaczyć. O, gdzieś tutaj. Mm.
<laughs> Nie! Come on! <laughs> Nie!
U, Marcin jest super.
Nie!
No, ty też jesteś super. Świetnie grasz w szachy. Ty jeszcze lepiej. Zawsze remisujemy. Mm.
Nie, nie, nie!
Mm. Z języczkiem? Wow, o, poszli na całość.
Kochałem te przedmioty, teraz muszę je spalić.
I dobrze, to nie powinno w ogóle chodzić na ziemi. Jak się nazywa koleś, który to wyprodukował?
Michał Racław, Skan trzy D, bodajże Gdynia albo Gdańsk, ale znajdziecie go na Instagramie.
Powinien, powinien przestać, dam mu jedną gwiazdkę.
Dobrze, dobrze, ale jak ty jesteś taki cwany, to co ty kupiłeś w Stanach? Bo ja kupiłem kaczusie i można powiedzieć zły wydatek. Co ty kupiłeś? Co ty przywiozłeś? Co jest twoim statementem?
Kupiłem pluszaka w kształcie ciasta dyniowego.
Jezusie Chrystusie.
Pumpkin pie.
Czy to jest pluszowe ciasto dyniowe pumpkin spice z kremem na szczycie?
Tak, to jest krem, bita śmietana. Tu jest normalnie ciasto, a tutaj jest e, e, ten środek. Bardzo fajne ciasto dyniowe. Ja to zawsze, ja mam urodziny w marcu i też sobie robię to ciasto na moje urodziny. Daj chmiela jakiegoś. <laughs> Daj jakiegoś chmiela. O ja, jakie fajne ciasto! Mmm, to też całkiem niezły.
Ja spalę te figurki i zakopię je piętnaście metrów pod ziemią, żeby nikt ich nie znalazł, dobrze?
Mm.
Moje własne dziecko stało się dla mnie znienawidzone przez to, co zrobiłeś.
No straszna dziwka. Dobra. <laughs>
Musieliśmy przerwać nagranie naszego odcinka ze względu na sceny, które były obsceniczne i budziły poważne zagrożenie, że naruszymy moralność publiczną.
Czuję, że nas trochę poniosło, Marcin, i
Będę musiał spalić moją kaczusię, bo wspomnienie, które mi zostawiłeś w głowie, jest nie do wymazania, niestety.
ja i, i wziąłem zimny prysznic, Marcin też wziął zimny prysznic, potem razem wzięliśmy zimny prysznic. Um,
Dziękuję, że umyłeś mi plecy.
ja dziękuję, że ty ogoliłeś mi plecy. <laughs>
<laughs> Cięcie!
Dajmy ludziom coś. Sprawmy, żeby to było coś wartościowego.
Da, dajmy ludziom jakąś fajną radę komediową. Na trzy, dwa, jeden. Rada komediowa.
E, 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 jak...
Dzięki.
<laughs>
<laughs> Dobra, teraz daj... <laughs> Teraz mnie zapytaj, bo jestem lepiej.
Rada komediowa trzy do jeden.
Nie zacinaj się podczas mówienia.
To jest twoja rada.
No, ewidentnie przyda się komuś.
Ja... Ty, ty powiedziałeś ludziom... Ty powiedziałeś ludziom, jak się jąkasz, to przestań. To jest twoja rada. To jest to, co ty dajesz.
Jak się jąkasz, to przestań. Teraz ciebie zapytam, jaka jest rada komediowa?
Jak stoisz w świetle, to nie ubieraj się za mocno, bo się spocisz.
Widzisz? Naprawiłem go. Moja rada od razu mu pomogła. I dałeś super tipa. Oczywiście, nie stój w, w świetle. Jak co?
Jak stoisz w świetle, to nie ubieraj się grubo, bo się spocisz.
To jest trochę fat shaming.
Nie, bo to chodzi o to, że jak jesteś na scenie, to światło żarowe jest tak mocne, że my jesteśmy ogrzani i to tak potężnie. I często ludzie jak się za grubo ubiorą, to się pocą potem na nagraniach. To o to chodzi.
I też nie, jak jesteś blady jak ty, to lampa nie może na ciebie tak, tak, żebyś nie był jeszcze bardziej biały.
Tak, jak jeżdżę z Karolem, to mam zakaz wystawiania siebie do próby światła, <laughs> bo odbijam reflektor jak kartka papieru.
Marcin śpi w takiej skrzyni do góry nogami i e, boi się czosnku, więc nie ma czosnku tutaj.
Moi przodkowie pochodzą z Siedmiogrodu. Stamtąd przybyliśmy.
O! Hmm. A co myślisz o em, prawiczkach?
Smakują. Znaczy, nie mam zdania. Nie mam zdania, nie smakują mi. Nie smakują mi. Nie mam o nich zdania. Nie mam zdania o żadnych prawiczkach. Na pewno żadnego nie zeżarłem w nocy. Nic mi się takiego nie przydarzyło.
Nie mam więcej pytań.
Czy my możemy powiedzieć ludziom coś sensownego? Czy my mamy cokolwiek sensownego do powiedzenia?
Tak. Ale nie... Zapytaj mnie kolejną radę komediową.
Dobrze, wymień kolejną radę komediową.
Przestań pierdolić.
To jest genialne. To jest genialne, tylko teraz musimy wyciąć pierwsze trzydzieści minut naszego odcinka, czy nie wiem ile.
Chcesz mieć normalny podcast? Dobrze. Witam na naszym podcaście Amadeus and Chmiel. Marcin Chmiel, powiedz nam, jak zaczęła się twoja przygoda z komedią i dlaczego robisz komedię?
Zaczęła się w ten sposób, że wychodziłem na scenę, mówiłem rzeczy, a ludzie robili haha.
Czy haha rekompensuje ci cierpienie w życiu?
Nie.
Dziękuję, to był nasz podcast.
Dziękujemy bardzo. Pomijając te patologiczne rzeczy, które pokazaliśmy ludziom, czy w Stanach można kupić coś normalnego? Chyba tak.
W, w, ze Stanami jest taki problem, że jednego dnia coś ci się wydaje, że jest fajne i zdrowe, albo przy, przynajmniej przyzwoite, a następnego dnia dowiadujesz się, że miało uran.
Tak, to jest trochę tak, że ty wchodzisz do sklepu i y, rzucasz kością, czy ci się wylosuje normalne jedzenie, czy nie.
Jak mieszkałem w Stanach, to był taki jogurt grecki i on był taki zdrowy, bio, i pis- nawet było napisane na opakowaniu, ile ma białka, więc wiecie, że to jest poważny deal. A potem się okazało, czytałem w gazecie, że opakowanie powoduje raka.
A, bo robili je z oczyszczonego uranu, który wyłowili w rzece.
Albo, albo pokrywka miała y, ołów, nie wiem.
<laughs> Po prostu.
Czyli z jednej strony w Stanach masz super jakościowe rzeczy, jeżeli je znajdziesz, a z drugiej masz takie, które powodują wypadanie włosów od samego trzymania.
Tak. Był taki drogi miód, nie wiem, e, Hanuka, Hanoka miód?
No, nazwijmy go Hanuka.
Że to były, wie, wiecie, to był jeden region w Nowej Zelandii, w którego wydobywali ten miód, bo robiły go pszczoły i wszystkie miały wyższe wykształcenie. I to było takie, że Kamil Kozieł jakby to zobaczył, to by po prostu oszalał, miałby takie... Ale miałby takie najlepszy miód na świecie, nie?
Najlepszy miód na świecie.
To jest naprawdę drogi miód. I obok niego stoi miód z Chin, który mówili, że nie jedzcie go, bo może mieć klej.
Śladowe ilości kleju w miodzie.
Ale był dużo tańszy, więc ten jadłem.
Bo Ameryka konsumpcyjnie albo do takiego codziennego życia to są ciągłe wybory między zero a sto.
Tak.
Nie ma stanu pośredniego.
Tak, nie ma nic pomiędzy. To jest albo cię stać na bardzo drogie, ale bardzo ekskluzywne i zdrowe jedzenie, albo najtańszy shit. Po prostu zdrapują coś ze ściany, dają to do opakowania i mówią, hej, macie krakersy.
I tak smakuje całkiem nieźle.
I smakuje, no, dobrze smakują te rzeczy. Wszystko smakuje dobrze. I te zdrowe, i te niezdrowe.
No i to jest niesamowite, że ty w Stanach masz taki wybór, jak wchodzisz do sklepu i dziewięćdziesiąt procent to jest zły wybór.
Nie. Ale autentycznie y, ja mam dużą tolerancję. Ci, co mnie znają, ja lubię jeść słodycze, lubię duże napoje słodzone, jak piję kolę, mój ojciec pił kolę w domu, więc po prostu cały czas ona się tam lała. Ale są rzeczy w Ameryce, które były nawet za dużo jak dla mnie, nie? Że jadłem jakieś ciastko, po którym się, się czułem po prostu źle. Miałem dość wszystkiego, miałem dość ludzi, źle się czułem psychicznie, fizycznie. To było tak, jakbym zjadł, że organizm wiedział, że to nie było jedzenie i zjadłem coś, co było nie tak.
Kawałek smutku.
Tak, coś zjadłem, że mój organizm mówi nie, <laughs> stary.
No ty mi dałeś, jak przyjechałem, pizzę Domino's tamtejszą i byłem w narkozie przez następne czternaście godzin.
No. No.
Ja się obu- ja zjadłem, to była siedemnasta i obudziłem się dnia następnego.
To jest tak, jakbyś wziął właśnie coś dożylnie, nie?
Tak, tak samo Theraflu, bo ja byłem przeziębiony. Dawka Theraflu amerykańskiego jest pięć razy silniejsza niż w, w Polsce.
Nie, ona ma jakąś taką końską dawkę, że oni tam piszą na opakowaniu bierz trzy w ciągu dnia. Mój brat zobaczył skład, a on studiował chemię i powiedział nie, weź tylko jedną i już przestań, jedna dziennie.
No.
To jest za duża dawka. To jest, tak, bo my mamy tam pięćsetki, trzysetki, a to miał tysiąc coś. Jedna saszetka.
No bo w Stanach nie masz urlopu, w sensie czternaście dni to jest maks i z tego musisz użyć chorobowe, więc masz szybko wracać do roboty.
Tego. Nie, jakie, nie czternaście dni, właśnie to masz dwa tygodnie, czyli dziesięć dni.
A, przepraszam, dałem...
Spokojnie, ej, ej. Euro...
Nie jestem komunistą, nie, jestem, nie jestem komunistą.
Ty, Euro, Euro... Jakiś, patrzcie, jakiś Europejczyk przyjechał leniwy, który jest na socjalu.
<laughs> A to jest piękne, że oni tego bronią.
Oni tego bronią i zwykli Amerykanie tego bronią. W sensie nie wszyscy, wiadomo, ale, ale tam jest taka mentalność, że Euro-, Europejczycy są leniwi, reszta świata jest shit, wszędzie jest gorzej niż w Ameryce. Ameryka jest dlatego taka super, bo wszyscy ciężko pracują na sukces i jak ja mogę być milionerem, to i ty możesz być milionerem. I, ale niektórzy się budzą, bo przez TikToka paradoksalnie do-, dowiedzieli się, jak wygląda inny świat i zobaczyli, jak wyglądają Euro-, Europejczycy.
E, jaki wygląda system zdrowia, bo no niby mówisz im to, że, że jest lepiej w, w Europie pod tym względem, ale do nich to nie docierało albo ignorowali to, ale oni fizycznie widzą w TikToka, gdzie facet jest Francuzem i mówi: wyleczyłem sobie raka za pięć dolarów.
To by, to by mnie totalnie zachęciło, żeby być Francuzem.
<laughs>
Jakbym zobaczył TikToka, na którym ty...
Ja mam takie, dobra, kurczę, głupi Francuz, ja nie będę go słuchał, a potem on pokazuje swój rachunek medyczny i masz takie pięć dolarów.
Sacré bleu.
Sacre bleu? <laughs> Złamałem nogę, jutro chodziłem.
Jak ty pięknie mówisz po francusku. Myślę, że jak ktoś z naszych słuchaczy zna język francuski, to ma takie native speaker.
Tak. Tak, ale to jest takie coś. Potem idę do piekarni, a Amerykanin ma takie, co to piekarnia? I, o, yeah, piekarnia, Starbucks.
To jest jedna z tych rzeczy, że dla Amerykanów y, to jest niedostępne totalnie. Piekarnie. Chleb.
Nie ma.
Normalny chleb ludzki.
I, i wiecie, i oni, oni dlatego lubią jeść chleb tostowy, bo jest miękki. Oni nie lubią e, chrupiącego pieczywa, bo im się chrupiące kojarzy, że to jest czerstwe i niedobre. Oni jak są kanapki jakieś tam, zabrała mnie e, współlokatorka na kanapkę, to była kanapka, którą się maczało jeszcze dodatkowo. To był miękki już chleb, ale ona maczała to jeszcze w zupie, żeby był jeszcze miększy. A ja jej mówię, ja lubię, jak chleb jest chrupiący. A ona nie, nie, bo to takie suche, czerstwe.
A to jest dowód, że ten chleb jest zdrowy, jest prawdziwy.
Inne. Tak. I ma, mi, i ma mniej składników. Ja jej mówię, ta gąbka, którą nazywasz chlebem, ona ma pełno jakiejś tam mąka, którą nawet używają, ona jest wybielana. Ona, to jest bleached flour, czyli po prostu ona jest wybielana jeszcze <laughs> dodatkowo, nie wiadomo dlaczego, pozbawiona w ogóle jakichkolwiek wartości odżywczych. I ja jej mówię, ten chleb musi być niedobry po trzech dniach, tak po europejsku, potem robisz z tego jedzenie dla ptaków i rzucasz w parku. A ona, no nie, no, no po prostu używają, dają więcej wody do naszych chlebów, dlatego jest taki miękki przez dwa miesiące.
I oni bronią tych rzeczy. Przecież byliśmy w jednym z miast w takiej zachwalanej piekarni, że o, tutaj jest super, taki dobry chleb. I jedliśmy to i okej, było fajnie, ale to smakowało jak chleb w Polsce.
To było dobry, dobry chleb, ale ja w Chicago się ratowałem tak, że szedłem, to nie jest, to nie, nie żartuję, Sz, e, to była szwedzka dzielnica, tam mieszkali Szwedzi w Chicago, która zamieniła się w gejowską dzielnicę, ale tylko dla lesbijek i starszych gejów. I tam mieli <laughs> najlepszą piekarnię szwedzką, nazywała się Lost Larsen, Zagubiony Larsen. I tam mieli chleb na zakwasie za dziesięć dolarów. Drogi chleb, ale jeden z lepszych, jaki w życiu jadłem, <laughs> więc...
Dużo jest pytań do tego długiego zdania, ale
I nie zadawajcie ich. Po prostu zaufajcie mi, że to był dobry chleb.
dobrze, ja je po prostu pominę i <laughs> przejdźmy do chleba. Tak?
Dobry chleb w kontrowersyjnej dzielnicy, do której mój dziadek na pewno by nie wszedł.
To jest zajebiste na baner reklamowy. Dobry chleb w kontrowersyjnej dzielnicy. Ale to od ciebie wiem, że oni, Amerykanie, do parmezanu dodają kawałki drewna.
Nie, to jest szalone, to jest prawda. Macie, wiecie, pulpę drewnianą, nie? Te trociny. I oni je mielą, wióry, i dodają je do takiego sypkiego parmezanu, który można kupić za grosze.
Wióry.
Do, taki, który się dodaje do makaronów, żeby go, wy, żeby go wypełnić raz, ale Amerykanie, tak, bo t, moja współlokatorka znowu, Szana, <laughs> pozdrawiam ją, to ona mówiła, no nie, chodzi o to, żeby się nie, on nie lepił w środku, no nie, żeby on był cały czas sypki.
Pozdrawiamy Szanę.
I o to trochę chodzi, żeby on pochłaniał tą wilgoć i żeby ten ser był cały czas sypki, żeby się nie zlepiał. A ja mam takie, to ja wolę, żeby mój <laughs> ser się sypał, żebym go sobie rękami rozdrobnił, niż żebym jadł drewno. Nie jestem chomikiem.
No właśnie, Amerykanie są chomikami.
Nie wiem.
Ż- żrą trociny.
I oni jedzą tak, jakby y, służba zdrowia była za darmo.
No a nie jest.
A nie jest.
Jest, jest dokładnie odwrotna.
A jest to... Tak. I nie wiem, to jest po prostu szalone. I mają wszyscy broń tak, że liczą, że nic się nie stanie złego z tą bronią, tak jakby nie mieli najgorszych kar więziennych na świecie. Gorzej niż Rosja.
Tak, w przeliczeniu na liczbę mieszkańców Ameryka jest na szczycie tej listy.
Mają, nie, nie na szczycie, oni są na pierwszym miejscu.
Tak, no na samym szczycie.
Ameryka ma, ma najwięcej ludzi, na sto tysięcy ludzi statystycznie w więzieniach.
W więzieniach. Mają najgorsze więziennictwo, bo ładują cię do więzienia, dlatego że więzienia są często prywatną własnością. Są takie przedsiębiorstwa jak Real Estate Investment Trust i chodzi w tym o to, że jest sobie landlord i zarabia na tym, że wynajmuje pomieszczenie.
Tak.
No i w Stanach takim R E I T-em może być też więzienie.
Tak, bo to są prywatne instytucje.
A więzienie opłaca się wtedy, jak możesz je wypełnić więźniami.
Tak.
Czyli prywatnym instytucjom w Stanach, które lobbują za tym, zależy na tym, żeby podbić kary, bo wtedy więcej ludzi wejdzie do więzienia i będą mogli więcej zarobić.
Tak. To jest cała rzecz. Proszę Państwa, podcast Amadeus and Chmiel, gdzie w jednej chwili rozmawiamy o kaczuszkach do kąpieli, pięć minut później o więziennictwie w Ameryce.
Rzetelna wiedza, kompletne brednie.
Weseli ludzie, zboczeni ludzie.
<laughs> To powinna być nazwa.
<laughs>
Weseli ludzie, zboczeni ludzie.
No szczególnie po tych kaczkach, jak ja widziałem ciebie, jak ty się czałujesz ze swoją hybrydą kaczki.
Przestań wciskać ludziom, że się całuję z kaczkami. Używam ich do kąpieli.
Nie, nie, nie.
Kaczka kąpielowa pływa po wodzie, nic więcej.
Wi- widzieliśmy do... Nie, nie. <laughs> Widzieliśmy, do czego jej używasz, bo była bardzo mokra i mówisz, że nie kąpiesz się z nią. Nie mam więcej pytań.
A tobie zabiorą obywatelstwo po tym, jak ujawniłeś prawdę o Stanach Zjednoczonych. O jedzeniu?
No, słuchajcie.
A to jest w ogóle temat rzeka, nie?
Temat rzeka, temat rzeka. E, idziesz po leki do, do apteki i kosztują pięćdziesiąt dolarów, ale pani wtedy wam powie, a sprawdź, czy są kupony. A ja mówię, jakie kupony? A ona do mnie mówi, ściągnij aplikację naszej apteki Walgreens i tam są kupony. Tak mi dała taki tip. I może będzie zniżka. I tam była zniżka osiemdziesiąt procent na ten lek. I na, i na większość leków jest taka zniżka, tylko po prostu to jest tak, że ktoś wie, ktoś nie wie. I ja mam takie, co to za, za to zapłaciłbym pięćdziesiąt dolarów zamiast dziesięć, bo nie wiedziałem, że jest kupon?
Dokładnie. A druga rzecz, to mi rozwaliło łeb, jak tam przyjechałem. Apteki w Stanach to nie są apteki w Polsce, że jest pani w kitlu za okienkiem i widzicie te leki.
Tak. Tak, nie, nie.
Tylko zanim tam w ogóle dotrzesz do tych leków, przechodzisz przez rzędy alejki, gdzie możesz kupić gulpy, kole, okulary przeciwsłoneczne, ciuchy.
Chipsy, szampony, tam są jeszcze Rzeczy podróżnicze, walizki.
Kiedyś babka próbowała nam wcisnąć wycieczkę na quady w aptece.
To, to,
Wchodzimy do apteki, ona jest przy okienku, że słuchajcie, mam dla, mogę wam zająć chwilę i zaczyna nam wciskać quady normalnie.
bo to, bo to wygląda jak stacja benzynowa. Po prostu, nie?
Tak.
Taka duża, przerośnięta stacja benzynowa i na samym końcu jest apteka.
Tak, to jest na samym końcu, na skraju jest takie wąskie okienko i tam możesz kupić te leki, na które jakbyś je zażył tak o z ulicy, to ktoś poszedłby do więzienia.
I możesz sobie tam zrobić też zdjęcie do dokumentów, do paszportu.
E, tak, bo czemu nie? Y, I wiecie, to jest tak, że leki są mega mocne, niszczą ludziom żołądki, które już mają zniszczone żarciem, więc idą do lekarza, muszą płacić większe ubezpieczenia.
No.
Bez ubezpieczenia nie mają możliwości utrzymania się na etacie i lądują na ulicy.
Tak.
To jest machina, która się sama napędza, a to, że w Stanach,
Bo chodzi o to też, żebyś szybko wrócił do pracy, więc leki są dlatego silne, żebyś ty szybko wrócił do pracy.
żebyś był w tym systemie, a jeszcze jest to, że to żarcie jest takiej jakości, no,
A przepraszam, tylko powiem, że jak jesteś na chorobowym, to oni nie ma, nie ma L cztery w Stanach, tylko zabierają ci z tych twoich dziesięciu dni urlopowych ten czas, kiedy chorujesz w domu. Więc może być tak, że jak zachorujesz przez tydzień, to został ci tylko tydzień urlopu.
tak, że jak ci zostały trzy dni na złamaną nogę, to se użyj na trzy dni i tyle, no nie?
Tak, tyle. I wracasz do roboty. Tak samo macierzyński, trzy miesiące, koniec, tyle.
No, a jeszcze jest to, że dlaczego żarcie w Stanach jest tak złe? Bo bardzo dużo lobbingu, czyli tych grup, które wpływają na ustawy amerykańskie, pochodzi od farmerów, wielkich przedsiębiorstw.
Mhm.
Skąd się wziął na przykład syrop fruktozowo-kukurydziany? Tak się bodajże...
E, tak, e, syrop fruktozowo-kukurydziany, tak?
Corn fructose syrup. Jest stąd, że w latach trzydziestych, jak farmerzy amerykańscy bankrutowali masowo, wielkie przedsiębiorstwa kupowały ich działki i produkowali na ogromną skalę główne zboże Stanów Zjednoczonych, czyli kukurydzę.
No.
I mieli nadmiar tego. I została im taka pulpa, czyli te resztki tego wszystkiego, które przerabiali na corn fructose syrup. To nic nie daje, to nie jest ani przydatne w jedzeniu, ale jak zalejesz tym rzeczy, to ma właściwości uzależniające.
Ma, e, e, to jest, nie, nie kupicie napoju w Stanach e, coli ani Sprite'a, która, e, z cukrem. Wszystko ma właśnie ten syrop kukurydziany i on jest gorszy, on jest gorszy od cukru, bo nie dość, że robi to samo co cukier, to jeszcze atakuje waszą wątrobę, więc taka puszka coli to jest praktycznie shot wódki dla waszej wątroby.
Bo to jest słodzik. Tak. I ty wolałeś kupować meksykańską kolę, bo była słodzona cukrem.
Wszyscy woleli, to jest rzecz, że w Ameryce się sprowadza kolę z Meksyku w butelkach, bo jest lepsza, bo używają brązowego cukru. A wracając do amerykańskiego jedzenia jeszcze, że był też nadmiar produkcji sera w Ameryce, bo też farmerzy tam mieli problem, że, że mieli nadprodukcję i zbankrutują, jeżeli im rząd nie pomoże, więc rząd im pomógł i rząd wykupił od nich ten ser, trzymał gdzieś w jaskiniach i potem uznali, że dobrze, to daj, dajmy ludziom na zasiłkach ten ser, bo czemu nie, bo mamy go za dużo. I tak powstał, powstało coś, co się nazywa American Cheese, czyli to jest dokładnie to, co się daje po prostu na te tosty, te takie pla- plastry sera zapakowane osobno, które dajesz na, e, tosta i on się topi.
Do rozpuszczenia.
I, I on się nazywa Velveeta. I na pewno niektórych rodzice, z naszego pokolenia rodzice, będą to pamiętali, bo moja mama, jak jeszcze była komuna, dostawała w paczkach, bo tam Stany wysyłały jeszcze do komunistycznych krajów ten ser. I moja mama zna ten smak sera Velveeta, który był dla ludzi na zasiłkach i dla ludzi żyjących w komunistycznych krajach i dla w ogóle ludzi, którzy chcieli kupić tani ser w Ameryce, który się nazywa American Cheese. I to jest to, to nie jest, to jest, jest, jest twór seropodobny, to nie, to nie ma dużo sera w tym.
No i stąd jest ten zwrot governmental cheese, czyli takie, wiesz, zasiłek.
A przepraszam, tak, to nie jest American Cheese, tylko to jest government cheese. To jest y, ser rządowy.
<laughs> Dostajesz rządowy ser w Stanach Zjednoczonych.
Tak. To tutaj, tutaj dostawaliśmy e, kartki, tak, na żywność w Polsce.
To były kartki na żywność, a w Stanach był ser rządowy.
Tak. I też nie wiem, czy ta, te, każdy miał kartkę czy coś, ale każdy miał przydział, jak byłeś na zasiłku, czy, czy miałeś jakąś sytuację specyficzną, to dostawałeś blok sera, który był taki, no okej.
Dokładnie. No to akurat jest o tyle spoko, że wiesz, to nie jest tak, że firma sobie wymusiła, tylko mieli nadwyżkę i państwo się zaangażowało, żeby to rozdysponować.
A to jest, to jest potęga tego kraju, nie? Że jak banki upadają, to rząd ich <laughs> ratuje z tego.
Tak, bo na bankach stoi to państwo.
Tak, ale to jest no też jakaś hipokryzja, bo jak zwykli ludzie bankrutują, to nikt im nie pomaga.
No.
Ale to jest, wow, jakie poważne tematy.
Jest to, jest to trochę przerażające, że masz państwo, które ma tyle milionów ludzi i dzwonisz do pana J P Morgana, byku, poratuj, <laughs> jak jesteś rządem.
Mar- no. Tak. I chyba będziemy musieli e, przełożyć to na następny odcinek, bo kończy nam się bateria. Nie wiem, czy dalej ta kamera jeszcze nagrywa, bo miga mi światełko, że bateria padła. Więc jeżeli nie zobaczymy się jeszcze, kochani, do, nie, jeżeli się jeszcze nie zobaczymy, to życzę wam wszystkiego dobrego i widzimy się za miesiąc.
Jeżeli ktoś jest prześladowany na tym podcaście, niech teraz mrugnie trzy razy. Yy, a tak to, jeżeli nie było takich <laughs> sytuacji,
Ja też mrugałem.
nie zauważyłem.
Nie? Ja też mrugałem.
Porozmawiamy o tym później. <laughs> No właśnie.
My się bijemy i myjemy sobie plecy wzajemnie. Nie, ty mi...
Dobra, <laughs> cięcie.
<laughs> Widzimy się za miesiąc, wrzucamy co miesiąc te odcinki, nie martwcie się, będzie więcej.
Będzie. Good night and good luck.
Oh my god, to już jest, to jest ukradzione.
Oczywiście, że tak.
O nie, ja też muszę mieć jakiś coś na koniec. Ym, do zobaczonka, do zobaczonka, ziomeczki. Nie, tego nie chcę. Nie, nie, nie.
Weź sobie to, weź sobie to, weź sobie to.
Nie, nie, nie chcę tego.
Dziękujemy wam bardzo.
Nie chcę, chcę mieć inne. O. To jest chore, Marcin. To jest w ogóle, to jest inny level w ogóle bycia chorym. To jest w ogóle, to, to, to powinno być zakazane. To w ogóle tworzenie takich rzeczy powinno blokować swoją maszynę do drukowania trzy D i powinieneś mieć zakaz do końca życia. Powinieneś trafić do więzienia za coś takiego.